Jutro czwartek. Zobaczę, zobaczę spokojnie. Ale że obiekt nie zobaczy, że ma spota? Stał jak kretyn. I powiem wam, że to jest ten problem, bo oni się trzymają razem. Oni zostaną objechani. I GG będzie, nie? Hej, działa wam Blitz Refor. A co to jest Refor? Jak coś to hejo, hejo. Co to jest? Nie wiem. Nie wiem co to. Ten nowy Blitz? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy ten można testować, a co? <clears throat> Nowa ta ma być? Nie no, ten obiekt to on chce umrzeć. Aha. Aha. Okej.
A może Michał, że ten, wyłączyli go. Też tak może być. Że go wyłączyli. Ale powiem wam, że niektórzy się zachowują jak boty. Nie wiem, widzicie to? Patrzcie. I ktoś mi wytłumaczy, że to jest gracz. No, nie wiem. Patrzcie tutaj. Dziwna sprawa. To tak, nie wiem, oni się tak zachowują, jakby, nie wiem, wszyscy byli na telefonach, by grali. Naprawdę, powiem wam. Patrzcie, on stoi jak cymbał. Nie wiem, no, nie wiem. I patrz, i on stoi, on nawet nie próbuje, nie wiem, się odblokować, nic. Może tak być, nie? Skończyły się testy i wyłączyli w pizdu. Czy nie wiem. Ja nie wiem, czy były. Teraz na pewno będą dopiero jak ten, będzie duża zmiana. I patrzcie, co ten Polak robi. On stoi jak cymbał. Nie wiem. Nie no, ja będę obserwować, nie? Jak będzie ten nowe testy do Blitza 2.0, no to będziemy testować, nie? Jak będzie ok, no to warto będzie grać, tylko wiecie co? To jest lipa, że... Czekaj, to niech ta powtórka się skończy. Lipa jest tym, że ja na ich miejscu bym nową grę zrobił. Podobną do Blitza. Bo nowi grać by przyszli. Ja nie wiem, czemu takie staty. Ile on ma? 6000? A ten? 5000.
Aha. Aha. Okej. Okej. Czekaj to chwilę. A tutaj już nie powinno być, że oni powinni dostawać normalnych graczy? Jak już ominiesz te 5 tysięcy? Zobaczcie, jaka różnica tu, a tu.